Żyjemy w szczególnym czasie, gdzie dzisiaj tysiące rzeczy nas zajmuje, tysiące spraw wymaga załatwienia, mnóstwo rzeczy musimy kupić. To wszystko wymaga od nas czasu, energii, naszego serca, naszego umysłu. Wymaga naszej uwagi. I bardzo wielu ludzi dzisiaj zastanawia się, czy to ma sens, jakie życie moje ma sens, po co to wszystko. Nie mam siły, gdzie jest Pan Bóg, czy ja jeszcze wierzę w Boga? I rzeczywiście to są dobre pytania i ważne, bo rzeczywiście w tym wszystkim Boga nie ma, w tym wszystkim Boga się nie odnajdzie. I to wszystko prowadzi nas do coraz większego niepokoju, depresji, słabości. Nie mamy już siły na nic, nie mamy chęci na nic i już nas nic nie cieszy. Tą sytuację można by jeszcze długo opisywać, moi drodzy. Trzeba dodać jeszcze jakieś nałogi, niepokoje, wszystkie konflikty, złości, takie brak jedności, miłości między ludźmi. To jeszcze jest mnóstwo spraw do opisania, ale kochani, w tym wszystkim jest ratunek, jest nadzieja. Ten potop tego świata wzrasta, ale jest Arka Noego, jest ratunek. Tym ratunkiem jest Jezus Chrystus, jest Zbawiciel. W ciemnościach tego świata, w tej depresji Jezus do nas przychodzi. I to On pierwszy nas umiłował, On pierwszy nas ukochał. Tylko Jezus wymaga od nas jednego. Jezus mówi: patrz na mnie, spójrz na mnie, a będziesz uzdrowiony. Spójrz na mnie, patrz na Jezusa, a będzie uzdrowiony. Moi drodzy, w naszej religii, w naszej wierze jest najważniejsze jedno przykazanie, o którym mówi Jezus. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich sił swoich. Czyli swoją uwagę, swoje serce, swoją miłość nie poświęcaj dla tego świata, bo to cię niszczy, to cię zabija, ale swoje serce, całe swoje serce, swoją duszę, swoje siły, umysł poświęcaj Jezusowi. Jak to zrozumiesz, będziesz zbawiony. Jak to zaczniesz czynić, nabierzesz siły, nabierzesz, Jezus wyleje pokój w twoje serce.
Cały twój umysł, cała twoja uwaga dla Jezusa. Skupiaj, patrz na Jezusa, szczególnie w tym czasie, patrz na Niego razem z Maryją, czy w modlitwie, czy w Ewangelii, kiedy masz w ręku, patrz na Jezusa. A On powoli będzie cię uzdrawiał, On będzie dawał ci Ducha Świętego, będzie dawał ci pokój i w twoim sercu nastąpi prawdziwe Boże Narodzenie. Prawdziwie Bóg się będzie rodził, będzie się odnawiał i odnajdziesz Boga w swoim sercu. Ale patrz na Jezusa, odwracaj swoją uwagę od świata. To nie jest warte twojej uwagi, miłości, a twoją uwagę zwracaj, spójrz na Jezusa. I tak, kochani, robili chrześcijanie od wieków. Jezus mówi, zostaw wszystko, pójdź za mną. I rzeczywiście ludzie zostawiali wszystko, szli za Jezusem, poświęcali Mu życie, poświęcali się modlitwie. Szli za Jezusem żywym, prawdziwym. Zostaw wszystko, pójdź za mną. I tak od wieków miliony, miliony chrześcijan tak robi. Swoje serce, swój umysł daje Jezusowi. A On jest Zbawicielem, On jest lekarzem ciała i duszy. On jest tym, który uzdrawia. On doskonale zna Ciebie, zna Twoją psychikę, zna wszystko, co jest w Tobie. Po prostu brakuje Ci tylko Jezusa w pełni Jego królowania w Twoim sercu. A wszystko się poukłada. I Twoje rzeczy duchowe, sprawy duchowe, psychika, ale i rzeczy zewnętrzne też, bo Pan jest, Jezus jest Panem nieba i ziemi, Alfa i Omega. On nad wszystkim panuje i nad sprawami materialnymi, i nad duchowymi. I wszystko się porządkuje, wszystko się układa. Niech Maryja, Matka Jezusa, nam w tym dopomaga. Ona, która najlepiej potrafiła kochać Jezusa, całe serce oddała Jezusowi i nie żałowała tego. Ona niech nas nauczy miłości Jezusa, nauczy nas chodzić drogami Ewangelii.
Kochani, prosimy także o wsparcie naszego projektu. Budujemy Dom Miłości Miłosiernej. Dom, ufam, który będzie służył wielu osobom ubogim duchowo czy materialnie, gdzie będziemy mogli głosić Słowo Boże. Budujemy taki dom, taką, takie miejsce ocalenia, miejsce dla wspólnoty Legionu Małych Dusz. A teraz przed nami jeszcze założenie wody, zrobienie łazienek, założenie ogrzewania, zrobienie podłóg. Także jeszcze, no, część jeszcze prąd trzeba podłączyć do części budynku. Także jeszcze jest dosyć sporo wydatków. Teraz <laughs> trzeba zapłacić podatek też, także też to spore sumy.
Także dziękujemy za wsparcie wszystkich, którzy nas wspierają i prosimy o wsparcie tego dzieła Miłości Miłosiernej. Wszystkie informacje, szczegóły są na końcu filmu albo w opisie filmu. Niech Wam wszystkim błogosławi dobry, miłosierny Bóg, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Dlaczego kocham Cię, Maryjo, śpiewać chcę? Dlaczego imię Twoje wzrusza serce me? Dlaczego myśl o tajemnicy duszy Twej nie będzie nigdy budzić lęku w duszy mej? Niech brzmi moja myśl, dotyka chwały Twej, o wiele wyżej niż zastępów świętych blask. Tak trudno wierzyć w to, że jestem dzieckiem Twym, więc skłaniam głowę swą, nieśmiało spuszczam wzrok. Dlaczego kocham Cię, Maryjo, śpiewać chcę? Dlaczego imię Twoje wzrusza serce me? Dlaczego myśl o tajemnicy duszy Twej nie będzie nigdy budzić lęku w duszy mej?